Dzień dobry Państwu. Korzystając ze zbliżającego się sezonu wegetacyjnego, gościmy dziś w centrum ogrodniczym, w sklepie firmowym firmy, firmy Polan Plantico. Ze mną pan Piotr, pracownik sklepu. Miejsce historyczne. Od ilu lat, panie Piotrze, w tym miejscu firma Polan funkcjonuje? Jak, jaka jest historia tego miejsca?
Jako firma Polan istniejemy tutaj w tym konkretnym miejscu trzydzieści równe lat, od dziewięćdziesiątego drugiego roku. Natomiast y, tak naprawdę y, nasza historia sięga ponad stu pięćdziesięciu lat. Dziedziczymy historię y, wielu firm, które zostały wchłonięte, przejęte y, na terenie Krakowa i okolic. I ta historia sięga już ponad stu pięćdziesięciu lat.
Czyli wieloletnia tradycja firmy, firmy tutaj nasiennej, firmy polskiej. Wśród asortymentu Państwo wiele produktów posiadacie. Jakiego rodzaju są to, są to produkty?
My generalnie specjalizujemy się w produkcji nasienniczej, głównie nastawione kiedyś było ty-, głównie jako y, produkcja warzywna, nasion warzywnych, ale również kwiatowych. Mamy wiele y, złotych, srebrnych i brązowych medali. To jest kilkadziesiąt naszych firmowych odmian.
Bogata oferta zarówno gatunkowa, jak i, jak i odmianowa. Jakby można zebrać ile, ile gatunków, ile odmian, to, to pewnie ciężko, ciężko policzyć.
No chyba tego nie spamiętam, <laughs> nie jestem w stanie tego spamiętać.
Nie, ciężko spamiętać. W ofercie również widzę i narzędzia, i, i środki do produkcji. Tutaj z uwagi na, na moją obecność chciałbym też z Panem porozmawiać na temat produktów oferowanych przez firmę AGRARIUS, bo widzę, że w portfolio Państwa firmy sporo, sporo produktów. Jakiego rodzaju produkty Państwo dla swoich klientów tutaj nabyli z firmy AGRARIUS?
W obecnej chwili staramy się poszerzyć swoją, powiedzmy, taką półkę nawozów i tych takich wspomagaczy do roślin. I tutaj jest fajna oferta firmy AGRARIUS, jest dostępna dla klientów amatorskich. Są to w takich małych opakowaniach, łatwo, łatwo powiedzmy, że do łatwego wykorzystania.
Do łatwego wykorzystania w ogrodzie przydomowym, tak?
Nie są to duże ilości, są to proste wykorzystanie na bazie, to jest, są produkty na bazie bakterii bądź grzybów. Można je aplikować przez nawożenie generalnie jako takie kropelkowe, czyli można wykorzystać opryskiwacze bądź nawet zwykłą konewkę.
Dokładnie tak. Czyli widzę, że tutaj dosyć szeroka oferta preparatów mikrobiologicznych, ale również i nawozy dolistne, i stymulatory wzrostu. Widzę również w ofercie Glebomax, czyli, czyli kwasy humusowe, forma płynna, tak jak Pan wspomniał, właśnie też dedykowana do tego typu klientów, którzy na mniejszym areale też przy ograniczonych możliwościach sprzętowych są w stanie właśnie tą konewką wysokiej jakości kwasy humusowe zaaplikować do, do gruntu, do gleby, wspomóc tym samym rośliny w trudnych sytuacjach stresowych w trakcie, w trakcie uprawy. Widzę, że również Państwo tutaj nabyli czy wprowadzili do swojej oferty Nawóz wapniowy Bikalk Plus. Tutaj widzę też właśnie te gramatury, które są stricte dedykowane do właśnie tych ogrodów przydomowych, czyli opakowania dziesięcio-dwudziestopięciokilowe. Jakie zainteresowanie Pan tutaj widzi już naszymi produktami, jak to wygląda w praktyce?
Jest zainteresowanie na początku było takie szczątkowe. Co to jest, czym to się, jak to można powiedzieć, czym to się je i tak dalej, badanie, czy to rzeczywiście prawda, że w wapnie są bakterie.
Czyli bardziej takie wybadanie, sprawdzenie, czy, czy mhm. że możliwe są bakterie też w tak.
Tak, że są bakterie. Tak, jest to możliwe. Dają fajne efekty, zwłaszcza w tej chwili, jeżeli wszystko już, jeżeli tak naprawdę nastawione jest wszystko na taką chemię i szybkie działanie, to tak naprawdę w tej chwili jest konieczne zastosowanie tego typu nawozów, tego typu wapna z, z żywymi kulturami bakterii.
Ja dodam właśnie, że jest to nawóz, można powiedzieć, kompleksowy, który działa bardzo usprawniająco na pierwiastek, jakim jest wapń, dostarcza ten pierwiastek dla, dla roślin, ale również właśnie do wykorzystania szerokiego w ogrodach przydomowych, bo mogą to być warzywniki, może to być wykorzystanie pod drzewa krzewy owocowe, jak również pod trawniki, które, które też nawozimy tego typu, tego typu nawozami. Ja bardzo dziękuję za rozmowę, serdecznie Państwa zachęcamy do odwiedzenia Centrum Ogrodniczego Polan Plantico, do odwiedzania również stoiska czy regału firmy Agrarius, który znajduje się blisko, blisko kas. Serdecznie zapraszamy, życzymy udanego, owocnego sezonu.
Jeszcze może dodam, że znajdujemy się na ulicy Rydla pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt pięć w Krakowie.
Jest to tak dokładnie tak jak Pan tutaj, pan, pan Piotr, podsumowując naszą rozmowę, dodał, jesteśmy, można powiedzieć, w centrum, w centrum Krakowa, w centrum dużego miasta, właśnie z, w centrum, a z dużymi tradycjami właśnie ogrodniczymi, warzywniczymi, właśnie szczególnie dla, dla rolników, dla okolicznych tutaj też i działkowców, ale również i dla plantatorów, bo też profesjonaliści znajdą u Państwa zawsze jakiś produkt, który, który jest konieczny do prowadzenia upraw. Ja serdecznie dziękuję za rozmowę, życzę pomyślności w nadchodzącym sezonie.
Dziękuję również. Dziękuję.